Witam serdecznie, moim gościem Patryk Rzepka z K K S Stava.
Witam.
Patryk, można śmiało powiedzieć, że dzisiejsza forma waszego zespołu jest bardzo dobra. Ciekawy jestem, czy to jest pokłosie tego, że zawodnicy drużyny przeciwnej nie mieli pełni składu, czy wy trenowaliście przez ten okres wakacyjny i dzisiaj pokazaliście, że ten trening przyniósł skutki. Był trening czy nie?
Był trening, wiadomo, przeciwnik nie był w swoim najmocniejszym składzie, co pokazała runda jesienna, kiedy z nami, pierwsza runda, kiedy z nami wygrali. Niestety cztery do dwóch, lecz myślę, że tym razem dostali solidną lekcję futbolu i chcemy iść tak, oby tak dalej do przodu.
Bardzo dziękuję za odpowiedź. Ja cię troszkę poproszę, abyś niżej mi trzymał mikrofon niżej. O, bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o drużynę przeciwną, dzisiaj wykorzystaliście swoje sytuacje, piętnaście jeden, ten wynik na pewno mówi sam za siebie. Czy można z takiego meczu bez historii, nie obrażając tutaj kolegów, coś powiedzieć ciekawego?
Nie no, mecz w sumie do zapomnienia, trzy punkty są i ważne, żeby iść do przodu dalej po kolejne trzy punkty.
Mówisz, że chcecie tą drużynę wyprzedzić, że chcecie się znaleźć w miejscach premiowanych do awansu. Widzisz K K S Stawę już tak przy końcu sezonu, żeby ta szansa, i, którą trzeba wykorzystać awansu, się pojawiła i chcielibyście grać ligę wyżej?
Oczywiście, że tak. Myślę, że w przyszłym tygodniu będzie decydujący mecz, który zaważy się o losach awansu.
Patrząc na dzisiejsze spotkanie, znajdujesz jakieś negatywne dzisiaj rzeczy w waszym zespole, czy dzisiaj było wszystko perfekto?
Nie no, wiadomo, brakło koncentracji, bo mogliśmy nie stracić w ogóle bramki w tym meczu. No ale myślę, że wyciągniemy wnioski i w następnym meczu będzie lepiej.
Faktycznie coś tam, duży błąd tak naprawdę zapanował, jakiś chaos, bo ten gol pierwszy dla Diamentu, który otworzył wynik, strasznie dziwnie stracony.
No padł z niczego tak naprawdę.
Rozumiem. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję.